The investigation.
Ech.
The ghost here seems to be linked to a cursed object.
To lecimy. Jeszcze lepiej. Blood Moon jeszcze, dziękuję. Raczej nie. Pierwsze co, korek. No to cyk. O, czyżby? Nie, chyba nie, chyba się podnosi. Spada. Dupa. Może tu? Dobra, tu. Chyba tu. Nie? Ale to było szybkie. Może demon. Tu nie. Co jest, kurwa? Tu? Czy to jest Banshee? I mnie nawiedza po prostu. Ale wow, to było szybkie. Lol. O ja pierdolę. Chyba najbardziej znienawidzony item przeze mnie. Słyszałem drzwi. Gdzieś tu słyszałem drzwi. Dobra, tu jest. O. A to było szybkie. A nic? Odcisków nie było, więc chyba nie Banshee. To mogę wywalić. W sumie nie jest aż tak potrzebne bardzo. Nie no, trochę do dupy. Kaloryfer? A, powiedzmy. To jest git. A, kurwa, notatnika nie wyjebałem. Co on tak te drzwi atakuje?
An attack.
O! O! Dziękuję!
I co tak się lampisz, ty? Nie no, odcisków jak nie było, tak dalej nie ma. Gdzie wywaliłem termometr? Tu. Jest plusowa. Plusowa. Dodatnio. Goryo może być? Nie. Onryo i Yokai. Świeczek chyba nie mam na sprawdzeniu Onryo. Proszę. Nie oni. A, oni nie, nawet nie może być. Jeszcze lepiej. Poltergeist, Mara, Spirit, Yokai, Onryo, Yokai. Może. Dobra, mamy orby. Może być docy. Ujemna może być. Pismo może być. Ultrafiolet nie. Tak? Niby nie. E M F. Nie może być. Czyli docy, pismo i ujemna temperatura. Dobra. Właśnie, przecież mam to. Dobra, zadania. Dobra, już jest przed huntem, tak? Paraboliczny mikrofon. To idzie zrobić, to da się zrobić. Tu jest. Niech leży. No, dawaj tą ujemną. Dało tu się kiedyś wejść, da się? Chyba już nie, szkoda. No, może być. Chociaż tu to tak średnio. Dobra. Zrobimy to tak. O! No to zajebiście. Aparat jeszcze wezmę, co tu? Uciec przed huntem. Czy mi się chce to robić? Nie chcę.
Czyli mamy Yokai. Teraz się okaże, że to to. Jednak Yokai.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Pasuje. Pora rozpierdolić sobie humor.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Już słyszałem, że czymś pierdolną. Już słyszałem. Aha. W piwnicy. Dać. Nie? Gdzie? Nie tu. Gdzieś słyszałem drzwi. Oby były odciski. Garaż? Okej. Dobra, no niech będzie. Czyli jednak tu czymś rzucił. No nie! Czemu nie może być tabliczka na przykład? I na chuj to gasisz, kurwa. Mara miał. Może? Oni raczej nie. Bo on tego eventu nie może zrobić. No dobra, no jak tu. Tak, tak.
A, to pogaszę światła. Bo po co? Ma się świecić. Prąd komuś czerpać. A drogi w tych czasach. To i to. Coś jeszcze? Nie. Na razie. No, dawaj. Pogadaj ze mną. Tak chyba łapie cały garaż, z tego co mi się wydaje. Co za zadania są w ogóle? Uciec podczas hunta. Motion sensor i krucyfiks. Zapobiec hunta. Teraz tak, to, to. Jak tu ustawić? Dobra, zrobię tak. Tak będzie dobrze. Ach, cholera wie. I cyk, druga kamerka. I po chuj. Co się doda? Ujemna? Nie. Zapisał. Czysto. Chyba? Czy to jest zapisane? A, czyli jednak. Pismo ducha. Jak te docy teraz ułożyć? Na szafce? Jakoś? Tak? O wiem, może tak. O! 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 Idealnie, idealnie. Deogen albo Tajo. Czyli co może być? E M F nie. Ultrafiolet też nie. Mroźne nie. Orby? Albo Spirit Box. No to akurat. Chociaż pewnie będą orby, bo Spirit Box raczej nie był. Chyba że coś się zmieniło. Nie.
Dobra, orbę. Tak. Jeszcze zrobię sobie zadanko z czujnikami ruchu. Gdzie go postawić? Może tu? O, jak tak się da? To niech będzie tak. Szkoda, że na aucie się nie da. To przez całą tą sięga? Nie. A tak? Też nie, ale trudno. Tak musi być. O, zaliczyło nawet. Nie gadaj, że... Korki. Ło, duże. Kurde, się przestraszyłem. To jest event? Czy to jest event? Chyba nie. To chyba nie event. Jak długo możesz tak biegać? Uff, czyli to był hunt. O matko. Już myślałem, że będzie po mnie. Ale krucyfiks nie pomógł chyba. Czy pomógł? Nie, nie pomógł. X D. No. <laughs> Właśnie, zdjęcie ducha. Interakcję zaliczyło. Chyba. Nie, nie zaliczyło zdjęcia ducha. O, trudno. I patrz, że...
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Ach. O! O! Będę miał jak sprawdzać Onryo.